Czy można być bardziej w czarnej D niż aktualnie znajduje się Kijów? Szczerze, chyba nie. Bo jak inaczej odbierać fakt, że z jednej strony kanclerz Niemiec Merz zapewnia, że nikt nie powinien wątpić we wsparcie Berlina dla Ukrainy i że przyszłość tego kraju jest przyszłością Europy, ale czy aby na pewno tak jest? Czy to, co widzimy przed kamerami, to tylko gra pozorów, niczym głośne jakiś czas temu hełmy? I tu właśnie pytanie, moi mili, do was. Czy w ogóle ktoś z was wierzy jeszcze w polityczne deklaracje, które brzmią jak perfekcyjnie wyreżyserowane występy? A może to tylko fasada, za którą dzieje się coś zupełnie innego? Według niemieckiego dziennika Die Zeit, podczas gdy Europa publicznie prezentuje jedność, Niemcy prowadzą własną cichą grę, która, mówiąc wprost, coraz bardziej przypomina to, co kiedyś spotkało naszą Polskę. Z dnia na dzień jesteśmy wręcz bombardowani informacjami, które dwa trzy lata temu byłyby nie do pomyślenia. A teraz pojawiają się pytania o to, dlaczego nowa strategia bezpieczeństwa U S A zakłada bliską współpracę z Rosją, ale bez udziału Europy. Jeszcze niedawno taki scenariusz brzmiałby jak thriller political fiction. Dziś coraz bardziej przypomina prawdziwą polityczną układankę, której nikt nie gra już czysto, więc z dzisiejszego materiału dowiecie się także, czy Donald Trump chce polexitu, jak ujawniły niektóre z zachodnich mediów.
Polska była jednym z dwóch narodów, które zapłaciły więcej, niż miały zapłacić, co było naprawdę miłym gestem.
Witam Was więc jak zwykle serdecznie na kanale Tomasz Bednarski Biznes i Świat. Zapraszam na dzisiejszy materiał, bo będzie się działo. Startujemy. Uważasz, że Tobie i Twoim bliskim brakuje odpowiedniej wiedzy? Teraz, rejestrując się w X T B z kodem Bednarski, otrzymacie pełny kurs edukacyjny dedykowany początkującym inwestorom. Inwestowanie jest ryzykowne, inwestujcie więc odpowiedzialnie. Zanim, moi drodzy, przejdziemy dalej, chciałem Wam wszystkim przekazać coś, co jest dla mnie bardzo ważne. Chciałem Wam gorąco polecić tę oto książkę o przyszłości nas Polaków i naszej Polski, która może, a co omawia praca Oskara, wcale nie musi być świetlana, bo to, jak ona się potoczy, było, jest i będzie zależne od wielu czynników, w tym nas samych. Książka jest naprawdę ciekawa, a ja miałem to szczęście, że mogłem się z nią zapoznać jeszcze zanim trafiła do wydawnictwa. Pamiętajcie, święta tuż tuż, a ta lektura dla kogoś, kto lubi czytać, może być idealnym prezentem pod choinkę. A na dodatek do szesnastego grudnia wysyłka jest darmowa, więc warto się pospieszyć.
Ho, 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 ho.
Dzięki.
Do szesnastego grudnia.
Biały Dom ewidentnie i coraz mocniej naciska na Zełenskiego oraz europejskich rządzących, jednocześnie całkowicie ignorując przy tym ewentualną opinię Polski by reszta zaakceptowała jak najszybciej warunki przedstawiane przez Putina i zakończyła wojnę. Mówi się o deeskalacji, o realistycznym kompromisie, ale w praktyce oznacza to wycofanie ukraińskich wojsk z części okupowanych terytoriów i zamrożenie konfliktu na warunkach Kremla, co przyszłościowo dla naszej Polski byłoby, mówiąc wprost, raczej kiepskim rozwiązaniem. To już nie przypomina zwykłego manewru dyplomatycznego, to wręcz polityczne trzęsienie ziemi, które może doprowadzić do rozłamu nie tylko na samej Ukrainie, ale także w całej Europie. Co więcej, dla wielu analityków wojskowych jest jasne, że takie posunięcie mogłoby wywołać otwarty bunt w armii, zwłaszcza wśród nacjonalistycznych formacji ochotniczych, które odgrywały kluczową rolę na pierwszej linii frontu. Nawet jeśli prezydent Ukrainy podjąłby decyzję o wycofaniu wojsk, wcale nie jest pewne, czy wszyscy żołnierze wykonają taki rozkaz, bo jest wielce prawdopodobne, że niemal natychmiast opór przerodzi się w partyzanckie podziemie. Oczywiście czysto teoretycznie to kompletnie nie nasz polski problem, ale patrząc szerzej na Europę, nie jest to już aż tak oczywiste. Tym bardziej, że pozornie w debacie publicznej Berlin trzyma się twardej narracji. Wspierajmy Ukrainę, nakładamy sankcje, nie uginamy się przed Kremlem. Ale zakulisowo kombinuje jak się da. I jak wynika z ustaleń medialnych w Abu Dhabi, odbyło się spotkanie, które nie powinno było w ogóle się wydarzyć, jeśli Niemcy rzeczywiście są aż tak konsekwentni, jak deklarują. Po stronie niemieckiej obecni byli Ronald Pofalla, były szef Urzędu Kanclerskiego, Martin Hoffmann z Forum Niemiecko-Rosyjskiego oraz były lider S P D Matthias Platzeck. Po stronie rosyjskiej pojawili się ludzie z samego serca putinowskiego systemu. Wiktor Zubkow, przewodniczący Rady Nadzorczej Gazpromu, oraz Walerij Fedejew, wpływowy doradca Putina objęty zakazem wjazdu do Unii Europejskiej. To nie była wymiana grzeczności. Głównym tematem rozmów miała być możliwość wznowienia tak zwanego dialogu petersburskiego. To projekt zainicjowany jeszcze w dwa tysiące pierwszym roku przez Gerharda Schrödera i Władimira Putina. Przez lata stanowił on fundament nieformalnych relacji gospodarczo-politycznych między Niemcami a Rosją. Zawieszono go dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, w momencie gdy polityczne filtry Berlina z Moskwą zaczęły wyglądać coraz bardziej toksycznie. Teraz natomiast ku zdumieniu wielu obserwatorów istnieje frakcja w niemieckiej polityce, która chce ten format ożywić i średnio ich interesuje, co dzieje się za naszą wschodnią granicą. Ważniejsza jest kasa, jaką da się wycisnąć na cichych biznesach z Kremlem. Przyznacie, hipokryzja do kwadratu.
Ale to dopiero początek układanki, bo jak informuje niemiecki Die Zeit, rozmowy w Abu Dhabi miały być kontynuacją wcześniejszych poufnych kontaktów, które odbywały się już w Baku. Tym razem jednak delegacja niemiecka miała przekazać Rosjanom coś nowego, planowaną wizytę w Moskwie, która miałaby odbyć się na początku grudnia. Do stolicy Rosji mieliby przyjechać Pofalla i Hoffman. Jednocześnie rozważana jest możliwość przyjazdu do Berlina Michaiła Szwydkoja, pełnomocnika Putina do spraw kultury. Szwydkoj nie widnieje na listach sankcyjnych, więc jego wjazd do Niemiec jest formalnie możliwy, ale politycznie byłby to gest o potężnym znaczeniu. Tylko będzie musiał szerokim łukiem omijać naszą Polskę, bo jednemu z wysoko postawionych przedstawicieli kultury, a konkretnie Muzeum Ermitaż, też ostatnio wydawało się, że jakoś sobie przez Polskę przejedzie, a został aresztowany przez A B W. Wracając do naszego tematu przewodniego, Die Zeit, zresztą w sprawie wspomnianego Szwydkoja, ironizuje, że trudno sobie wyobrazić, aby celem jego wizyty miało być podziwianie jeziora Łabędziego.
Uga, buga, uga, buga.
Wracając do naszego tematu przewodniego, Die Zeit zresztą w sprawie wspomnianego Szwydkoja ironizuje, że trudno sobie wyobrazić, aby celem jego wizyty miało być podziwianie jeziora Łabędziego. A jeśli przedstawiciel rosyjskiego rządu faktycznie pojawi się w Berlinie, będzie to pierwszy taki przypadek od wybuchu wojny. To natomiast sygnał, który można odczytać na wiele sposobów, jako sondowanie gruntu, jako testowanie europejskiej reakcji, a może nawet jako wstęp do budowania nowych kanałów wpływu w samym sercu Unii Europejskiej. Jedno jest pewne, miejsce spotkań nie jest przypadkowe. Emiraty Arabskie i Azerbejdżan to idealne lokalizacje do tego typu rozmów. Zapewniają dyskrecję, brak zachodniej presji medialnej i łatwy dostęp zarówno Niemców, jak i Rosjan, a niestety polityka Waszyngtonu dotycząca strategii bezpieczeństwa U S A, zakładająca bliską współpracę Stanów z Rosją, ale bez udziału Europy, najwyraźniej Niemcom dała także do myślenia i doszli do wniosku, że przecież jak zawsze można po cichu ugadać się z kremlowską wierchuszką, tak by Waszyngton za dużo nie ugrał, a przy okazji wyślizgać resztę Europy, w tym Polskę. Dajcie proszę znać w komentarzach, co wy na ten temat myślicie i przechodzimy do dalszej części materiału tajnej amerykańskiej strategii tego, czy Polska stała się elementem większej geopolitycznej gry, o której dotąd publicznie nie mówiono. Czy Donald Trump chce polexitu? Czy Stany Zjednoczone naprawdę planują odciąć Polskę od Unii Europejskiej? W tej części dzisiejszego filmu przyjrzymy się przeciekom, dotyczącym niepublikowanej dotąd części strategii bezpieczeństwa narodowego administracji Donalda Trumpa. Zobaczymy, jakie miejsce zajmuje w niej Polska i dlaczego amerykańskie plany mogą na lata zmienić układ sił w Europie. Jeśli chcecie zrozumieć, co tak naprawdę kryje się za konceptem Make Europe Great Again, czym jest tajemnicza grupa C pięć i dlaczego Polska w tym dokumencie pojawia się tak często, to zostańcie ze mną, bo odpowiedzi mogą naprawdę Was zaskoczyć. Jeśli ktoś łudził się, że Donald Trump po powrocie do Białego Domu ograniczy się do retorycznych fajerwerków, to ujawniona, niepublikowana wersja amerykańskiej strategii bezpieczeństwa narodowego powinna te złudzenia zdecydowanie i ostatecznie rozwiać. Ten dokument to nie jest zwykła aktualizacja celów polityki zagranicznej. To jest mapa drogowa przebudowy porządku międzynarodowego. I co najbardziej szokujące, przebudowy Europy, w której Polska odgrywa rolę kluczowego narzędzia. Według tej strategii Stany Zjednoczone nie tylko przestają widzieć Unię Europejską jako partnera, one zaczynają traktować ją jako przeszkodę. I wprost wpisują w swój plan odcięcie takich krajów jak Austria, Węgry, Włochy i właśnie nasza Polska od unijnego rdzenia. To jest geopolityczna tektonika. Żeby zrozumieć, jak daleko idzie ta wizja, trzeba zacząć od fundamentów samej strategii. W nowej wersji N S S pojawia się coś, co jeszcze kilka lat temu brzmiałoby absurdalnie w amerykańskim dokumencie strategicznym. Wezwanie do silnych, tradycyjnych rodzin oraz odnowy zdrowia duchowego i kulturowego Ameryki. To nie jest tylko konserwatywny zestaw haseł. To jest rama ideologiczna, która pozwala Białemu Domowi identyfikować, wspierać i wzmacniać podobne ruchy w Europie. Dokument wprost krytykuje europejskie elity za, jak to określono, wymazanie cywilizacyjne wynikające z imigracji, laicyzacji i polityk społecznych. A jeśli cywilizacja jest zagrożona, to trzeba ją bronić. Najlepiej przez stworzenie osi państw, które będą promować nowy, tradycjonalistyczny model świata. W tym miejscu do gry wchodzi rozdział zatytułowany Make Europe Great Again, a w jego centrum znajduje się idea, by Stany Zjednoczone przebudowały swoje relacje z kontynentem na zasadzie selektywnej współpracy. Nie z Brukselą, nie z całością Unii Europejskiej, ale wybranymi rządami, które łączy jedna rzecz: ideologiczna kompatybilność z administracją Trumpa. Według tego dokumentu mają to być Austria, Węgry, Włochy i nasza Polska. Kraje, które strategia określa jako zdolne do odłączenia od Unii Europejskiej. Nie poprzez twardy nacisk, ale poprzez odpowiednie wpływy.
Poprzez konsekwentne wzmacnianie ich politycznych, intelektualnych i kulturowych środowisk, które apelują o suwerenność i tradycyjny europejski styl życia. Co więcej, obstawiam, że przy obecnych problemach Unii nie będą mieli większych problemów z wdrożeniem tego planu w życie. Tym bardziej, że ta strategia nie mówi o rozbijaniu Unii metodami siłowymi. Ona mówi o jej erozji od środka, o wspieraniu partii, ruchów i instytucji, które promują ideę, że Europa powinna wrócić do dziewiętnastowiecznego modelu państw narodowych, rywalizujących bloków, stref wpływów. Jeśli takie środowiska są jeszcze do tego proamerykańskie, Waszyngton chce traktować ich jak strategicznych partnerów. Ale najważniejszy element dokumentu znajduje się gdzie indziej. To propozycja stworzenia nowej globalnej architektury w postaci grupy C pięć. Ma to być nowy klub mocarstw U S A, Chiny, Rosja, Indie i Japonia. To jest prawdziwy sejsmiczny wstrząs dla globalnej polityki, bo ten format działałby jak alternatywa dla grupy G siedem, ale z jednym kluczowym szczegółem. Europa nie ma tam już miejsca. Nie ma Niemiec, nie ma Francji, nie ma Unii jako całości, nie ma nawet NATO w swojej tradycyjnej roli, więc de facto U S A i Rosja, a pośrednio pewnie także Chińczycy, robią sobie z Europą co chcą. Lub jak ktoś to obrazowo ostatnio ujął, Europa i tym samym Polska rozkłada co ma na wjazd wielkich interesów mocarstw, nie mając za wiele do powiedzenia. Mówiąc bardziej dosadnie, to po prostu gwałt na starym kontynencie. Przyznacie, pomysł mocno radykalny, bo całkowicie przestawia oś świata. Zamiast dotychczasowego Zachodu kontra reszta świata, Trump proponuje format, w którym Waszyngton gra jednocześnie z Pekinem, Moskwą, New Delhi, czyli de facto największymi cywilizacyjnymi blokami planety. A Europa? Europa zostaje zepchnięta do roli wytresowanego zwierzaka, który biernie obserwuje i co by mu owi wielcy panowie nie rzucili, ma brać i albo machać ogonem, albo skulić go pod siebie i znać swoje miejsce. To jest geopolityczna detronizacja kontynentu, która jeszcze nigdy nie była wyrażona tak otwarcie. Jeszcze bardziej szokujący jest sposób, w jaki dokument uzasadnia tę zmianę. W pełnej wersji strategii pojawia się niezwykle szczere i dla wielu szokujące wyznanie. Ameryka poniosła porażkę w próbie budowania globalnej hegemonii. Chcieliśmy hegemonii, której nie powinniśmy pragnąć i której nie da się osiągnąć. Czytamy w tekście. To jest rewolucja w myśleniu amerykańskich elit. Po dekadach przekonania, że U S A mają moralny i polityczny obowiązek zarządzać światem, strategia Trumpa mówi wprost: kończymy z tym. Od dziś zajmujemy się tylko tym, co bezpośrednio dotyczy naszych interesów. No to akurat, że w przypadku obecnego amerykańskiego prezydenta interesuje go przede wszystkim jego własny interes, to chyba raczej nikogo już nie dziwi. Ale tak na poważnie. Co więc go nie dotyczy? Na przykład długofalowa obrona Europy. Dokument wprost stwierdza, że Stany Zjednoczone nie mają obowiązku dbania o bezpieczeństwo na kontynencie, który nie chce płacić za własną obronę. Dlatego strategia ma naciskać na europejskich sojuszników, by odłączyli się od amerykańskiego wsparcia wojskowego. Innymi słowy, albo płacicie grubą kasę, albo radzicie sobie sami, co już nieraz słyszeliśmy z ust przedstawicieli administracji Donalda Trumpa. Pytanie, ile jeszcze tej kasy mamy płacić? I tu pojawia się największy paradoks. Z jednej strony Europa ma stać się bardziej samodzielna, bo Ameryka nie chce jej już bronić. Z drugiej, ta sama strategia proponuje wyciągnięcie z Unii kilku kluczowych państw i włączenie ich w amerykański projekt przebudowy Zachodu. To jest model rodem z dziewiętnastego wieku, budowanie własnej strefy wpływów przez wspieranie rządów przyjaznych ideologicznie. A jak coś nie pasuje, to kopa w cztery litery, jak walczącej przeciwko Rosji Ukrainie i niech was rozbiorą na kawałki. Przyznacie, że mocno radykalne. I brzmi znajomo ta połajanka? Tak, jałtańsko. Choć tym razem w całym układzie ponoć Polska odgrywa absolutnie kluczową rolę. Ma być jednym z filarów amerykańskiej obecności w Europie. Narzędziem, dzięki któremu U S A mogą wywierać wpływy na kontynent bez angażowania się w kosztowną architekturę, jak Unia Europejska czy NATO. I trzeba to powiedzieć brutalnie. Jeśli ta strategia zostanie wdrożona, Polska stanie się polem największej rywalizacji politycznej od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku i oby tylko nie stała się z tego powodu kolejny raz poligonem Europy. W tle tego wszystkiego toczą się równoległe działania administracji Trumpa w sprawie zakończenia wojny na Ukrainie. Prezydent U S A zwiększa presję na Zełenskiego, aby ten zgodził się na zawieszenie broni, czyli przyjęcie planu, który według doniesień został zaakceptowany przez Moskwę. Nie chodzi o pokój, chodzi konkretnie o zatrzymanie wojny, aby Ameryka mogła przerzucić swoją uwagę i zasoby na nowe pola rywalizacji. Chiny, Amerykę Łacińską, Bliski Wschód. Dla Starego Kontynentu to jednoznaczny sygnał. Skończyła się epoka, w której U S A były gwarantem bezpieczeństwa. Nadchodzi era transakcji biznesowych, w których człowiek, ba, całe narody kompletnie się nie liczą, bo ważny jest jedynie interes mocarstw, a przede wszystkim Stanów Zjednoczonych Ameryki. I choć Biały Dom oficjalnie zaprzeczył istnieniu nieopublikowanej wersji N S S, to logika dokumentu jest spójna z całym kursem, jaki prezentuje administracja Trumpa od momentu powrotu do władzy. I nawet ostatnie słowne przepychanki ministra Sikorskiego z multimiliarderem Muskiem są tego jasnym dowodem.
Po pierwsze więc redefinicja globalnej roli Ameryki. Po drugie, budowanie nowej europejskiej osi konserwatywnej, która ma przeformatować kontynent. I z trzeciej, brutalny realizm, w którym interesy amerykańskiego państwa i tamtejszych miliarderów są ponad wszystkim. Jeśli ta strategia stanie się praktyką, to pytanie przestaje brzmieć, czy Polska zostanie odciągnięta od Unii Europejskiej. Prawdziwe pytanie brzmi, kto pierwszy zacznie pękać? Europa, Polska, czy może sama wizja Ameryki jako centrum globalnego porządku? Tyle na dziś. Dziękuję, że byliście ze mną. Jeśli ten materiał Wam się podobał, zostawcie proszę suba, łapkę w górę i koniecznie komentarz, co Wy myślicie o poruszonych dziś kwestiach. A w ramach wsparcia możecie w naszym sklepie poczynić zakupy dla siebie lub Waszych najbliższych, w końcu święta tuż tuż. Oczywiście są także mile widziane super podziękowania albo podbicie tego filmu, jeśli posiadacie taką możliwość w Waszym YouTubie, żeby zwiększyć jego zasięg. Ale niestety nie zawsze ta opcja jest aktywna. Z góry bardzo dziękujemy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.